Hello! Witamy Was w dzisiejszym podsumowaniu tego, co czytałyśmy, oglądałyśmy i słuchałyśmy w kwietniu. Dla mnie to był taki trochę dziwny miesiąc, tak zaczynając od takiej jakby ogólnej refleksji, bo bardzo mało przeczytałam, bardzo mało oglądałam i bardzo <laughs> mało słuchałam.
Mhm.
Myślę, że to było związane z tym, że po pierwsze były święta, więc to już trochę parę dni gdzieś tam zniknęło, no bo raczej święta nie oglądamy za bardzo, nic ani nie czytamy.
No. W przeciwieństwie do wielu ludzi, bo jakby mam wrażenie, że dużo osób właśnie nadrabia zaległości w święta.
To prawda. Mhm.
I ja też bym chciała, ale po prostu nie ma czasu, no.
Nie mamy czasu na to. Więc, chociaż pamiętam, że były takie jedne święta chyba w covidzie, że przesłuchałyśmy całego Harry'ego Pottera i robiłyśmy takie diamencikowe obrazki, pamiętasz?
Tak. No.
No ale faktycznie, no raczej po prostu skupiamy się na spędzaniu czasu z rodziną, więc dlatego pewnie nie mamy czasu. A z drugiej strony też nie miałam przestrzeni, bo byłam zajęta różnymi naszymi projektami
Tak, no kwiecień był dla nas bardzo pracowity i intensywny. Bardzo.
i one też właśnie zajmowały mi taką przestrzeń w głowie na różne rzeczy, więc jakby ciężko by było się skupić na jakiejś fabule.
No. No.
Ale to znowu, to by dobrze poszło.
Nie, też gorzej niż zawsze.
Mhm.
Też gorzej, też mniej rzeczy. No, bo faktycznie nie było jakoś tak, nie miałam, nie wiem, chęci. Żeby jakby po całym dniu tego, co robimy i jak działamy, to miałam dużo takich dni, że wieczorem po prostu potrzebowałam siedzieć tak bardziej w ciszy, niż coś robić konkretnego. Albo po prostu przy muzyce. No nie? Albo w trakcie pracy nie mogłam też nic słuchać za bardzo. A często tak robiłam.
W sensie z audiobooków teraz mówisz, no tak.
No, tak, z audiobooków, no.
Ale mogłaś na przykład słuchać podcastów kryminalnych.
No nie, no tak średnio, zależy przy czym.
Mhm, no tak, no to tak samo. Co, to zaczniemy może od...
Ja mogę zacząć.
W ogóle może zaczniemy od książki i potem jakieś inne rzeczy.
Mhm. Tak.
To zacznij ty, bo faktycznie jedną rzecz mam ja i to jest wspólna nasza.
Dobra. <laughs>
<laughs>
No dobra, ja zacznę od książki Blue Shirt, którą w ogóle sobie powiedziałam, zapiszę sobie przemyślenia, żebym wiedziała, co powiedzieć, bo minie miesiąc i nie będę pamiętała, co chodzi w tej książce.
Mhm.
I oczywiście tak dokładnie było.
I sobie nie zapisałaś.
Nie zapisałam, jak zwykle. No ale co myślę o tej książce? No uważam, że była mega słaba w porównaniu do pierwszej części. Bardzo dużo, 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 dużo gorsza. No nie podobało mi się takie troszeczkę takie rozchwianie bohaterów. Mam wrażenie momentami, że przechodzili po prostu ze zdania na zdanie, z jakichś takich, nie wiem, poważnych, ciężkich emocji do czegoś po prostu, w sumie, no dobra, whatever.
Mhm.
Końcówka dosyć przewidywalna, nie wiem, mam wrażenie, że wszyscy byli tacy, wow, ale końcówka, a dla mnie była przewidywalna.
A będzie kolejna część?
No myślę, że tak, myślę, że tak.
Green Shirt?
<laughs> Myślę, że tak.
Znaczy nie wiem, czy będzie tak sobie żartowałam jak coś, no.
No, myślę, że będzie.
Nie wiem, jaki kolor.
No i co jeszcze? Aha, no to, że tam było napisane, że nie będzie jakichś tam scen, a były, było ich bardzo, bardzo dużo, więc ten wstęp, jak to się nazywa, takie ostrzeżenie?
Te trigger warnings.
No to one były beznadziejne, o tym mówiłyśmy.
O to rozmawiałyśmy o tym w tym filmie o dramach, które się działy w book mediach właśnie w marcu.
Tak, no bo to faktycznie było totalnie beznadziejne i w ogóle niespójne z tą książką. No była ona mega długa. Znowu, właśnie mój komentarz na Goodreadsie to było po prostu, jak można było napisać prawie 1500 stron, gdzie nie wydarzyło się nic.
1500 stron to jest strasznie dużo.
No nie, w sensie dwie książki tyle miały. No to nadal dużo, bo każda miała po tam 700 coś.
Okej. No. No.
Więc to jest mega, mega dużo i naprawdę nie wydarzyło się nic, ale to, że się nie wydarzyło nic, no to dobra, to się często zdarza, ale to nic działo się na przestrzeni dosłownie 5 miesięcy. Te 1500 stron, całe dwie części działy się na przestrzeni 5 miesięcy.
O kurde. No.
No i to też jest coś takiego dla mnie, że przez to mam trochę problem z takim uwierzeniem w to, jak sobie uświadamiam, że to jest dopiero 5 miesięcy, a wydarzyło się tak dużo rzeczy, no to mam coś takiego, że no to nie jest wiarygodne dla mnie, że oni mogą aż tak mieć po prostu taką miłość, nie wiadomo co, w 5 miesięcy.
Mhm. To się wydaje w ogóle niewiarygodne, no. Mhm. No ale też jeszcze pamiętam, że mówiłaś, taki miałaś komentarz, że bardzo dużo było takich aż zanadto rozbudowanych opisów i one się nudziły.
Tak. No właśnie nawet pisałam momentami, że właśnie przez po prostu 10 minut czytałam na temat wiewiórki w parku. Bo dosłownie tak było.
No.
Dosłownie tak było. No i trochę ta bohaterka moim zdaniem też jest jakaś odklejona od rzeczywistości. To więc to też jest trochę dziwne. Na zasadzie, że nie wiem, ona chodzi na zajęcia, tak? Już jest na, no chyba jest na drugim roku studiów ona jest. No więc już jakieś doświadczenie ma, powiedzmy. No i na przykład ona pod koniec książki albo w połowie, no nie wiem, whatever, odkrywa, że tam jakaś jedna jej koleżanka mówi, że oni mają w ogóle grupy na Messengerze czy czymś tam z tych przedmiotów, w sensie takie, że se piszą ten rok, a ona jest taka wow! A ona w tym nie jest i jakby oni tam wszyscy ją obgadują na tych grupach, ona jest taka wow!
To faktycznie, no.
No i on takie jakby każdy jest na takim czymś.
Takie oczywiste to się wydaje.
W sensie każdy się dodaje do czegoś takiego.
Tak. W sensie, no pamiętam, że jak ja szłam na studia, to jeszcze nie były na Messengerze, tylko były na Facebooku.
Znaczy to nie było napisane, że to jest na Messengerze, ale wiesz, o co chodzi, że są jakieś takie grupki, no.
No tak. Tak, ale chodziło mi o to, że właśnie to się dodawało jeszcze zanim w ogóle się poszło na studia, w sensie, że zanim jeszcze, to już tam się dodawaliśmy na te grupki, żeby były jakieś integracje czy coś tam.
Mhm. No. Mhm. No faktycznie, no teraz tak bardzo już nie pamiętam, co tam się działo, ale też po prostu nie było to, szczerze mówiąc, ja nawet nie wiem, co się wydarzyło. Jakby miałam Ci jakoś tak opowiedzieć bardziej tę fabułę, no to w tej drugiej części naprawdę, no prawie nic się nie działo.
Okej.
Ale przeczytasz trzecią, jak cię znam.
No pewnie tak, żeby zobaczyć.
<laughs>
Ale no nie wiem.
No dobra.
Się okaże. Jeszcze mogę powiedzieć, że wydaje mi się, że nie jestem jedyna, znaczy na pewno nie jestem jedyna w takim w swoich spostrzeżeniach, bo Red Shirt, patrzę, ma na Goodreadsie 4,34.
Mhm. A ty jak oceniłaś Red Shirt?
Red Shirt na 3 gwiazdki, a Blue Shirt oceniałam na 2 i ono ma 3,9.
Mhm.
<laughs> Julka Popiel, zrób może sobie przerwę albo zmień profesję czy coś. To, co robisz, jest szkodliwe dla czytelników. <laughs> Tak.
Ktoś tak napisał? Biedna.
No, ale naprawdę
Ostro.
ta seria to porażka. No, dużo jest hejterskich, naprawdę dużo jest hejterskich komentarzy z tego, co widzę. I te komentarze mają bardzo dużo lajków. I dużo też jest takich właśnie, że Red Shirt pokochałam, ale no to jest porażka, beznadziejne.
Mi się wydaje, że to jest taka rzecz, która często się dzieje, że właśnie pierwszy tom masz jakby pomysł i że wszystko fajnie i potem nagle masz zrobić drugi tom i masz takie o shit.
No. <laughs> Tutaj powinien znajdować się opis, ale obawiam się, że w tych kilku zdaniach mogłabym streścić dosłownie całą fabułę 700-stronowej książki.
<laughs> No faktycznie, no.
Także no, niestety
Ja bym chyba tego, to brzmi, że ja bym tego nie przebrnęła przez to.
nie ma szans, to byś myślę, że przez Red Shirt nie przebrnęła.
No.
Ale akurat mi się to tak było spoko, ale no to była masakra. I tak chyba wysoko dałam te dwie gwiazdki. Zawyżyłam jej.
<laughs> Okej.
Dobra, lecimy dalej.
To teraz takie książki, co w sumie opowiadałyśmy o niej w zeszłym podsumowaniu, więc możesz tak pokrótce powiedzieć.
Tak, no więc szybko nie, tak nie będę jakoś się tutaj ten, czyli przewodnik po, nie wiem,
To jest bardzo skomplikowany tytuł. Ja też w poprzedniej części, jak właśnie, bo w zeszłym miesiącu ja to czytałam i o tym mówiłam. To jest chyba przewodnik po etykiecie i zbrodni, morderstwie.
przewodnik damy po etykiecie i etykieta i morderstwo, coś takiego.
Coś takiego. No patrzymy teraz na angielski tytuł, dlatego tak jeszcze bardziej nam to się miesza w głowie.
No.
Ale no to powiedz, podobało Ci się?
Podobało mi się, fajne całkiem. Dziwnie tak było się przestawić do innych czasów, bo dawno nie czytałam nic takiego, co się działo tak dawno.
Fabuła, tak jak mówię, że w poprzednim filmie opowiadałyśmy dokładnie, ale może jeszcze, nie wiem, po jednym drugim zdaniu.
Tak, nie, no nie, no jakby jak chcecie, to sobie obejrzyjcie tamten filmik. Nie będę się tutaj ten, więc spoko, fajne, szybkie, okej. Tyle mam do powiedzenia.
I kolejną część kiedyś sięgniesz po kolejną.
Tak, no myślę, że przeczytam kiedyś kolejną.
No, dla mnie to jest taki komfort w sumie książka.
Było to takie dosyć przewidywalne, nie zero jakichś takich zaskoczeń, ale spoko.
Tak. No to teraz przechodzimy do książki, którą ja przeczytałam też.
<laughs> W tym miesiącu.
Książki miesiąca.
Tak, książka dla nas to była książka miesiąca. I na pewno nagramy o niej osobny film do takich książkowych pogadów, bo mamy dużo do powiedzenia.
No, musimy
I to jest Fourth Wing!
Fourth Wing.
To jest mega zaskoczenie dla nas obu, dlatego że my nie lubimy fantastyki.
No.
Nie lubimy książek fantastycznych.
Bardzo nie lubimy. No.
Jedynym wyjątkiem jest Harry Potter. No i jakby nie wiem, jeśli do fantastykę wchodzą dystopie czy jakieś takie rzeczy, no to tak, ale taką fantastykę, taka fantasy to nie w ogóle.
Nie no. Smoki.
Nie ma szans.
No.
No i z Fourth Wing było tak, że ja zaczęłam tego słuchać i się na...
Czemu?
Co?
Czemu w ogóle?
Nie mam pojęcia. Właśnie nie wiem w sumie czemu.
Mhm.
Szczerze nie wiem czemu. A już wiem. Bo ktoś kiedyś... Widziałam takiego TikToka, że to jest jak Harry Potter dla dorosłych, że ktoś tak się wciągnął to po prostu jak w serii o Harrym Potterze i to było jak Harry Potter.
Mhm.
I że po prostu nie może odłożyć tej książki. No i ja gdzieś tak zaczęłam tego słuchać, no i się tak wciągnęłam w to, że ja tą pierwszą część przesłuchałam w audiobooku, no nie wiem, w 3 dni.
No.
Jakoś turbo, turbo szybko. I tak mi się to podobało, że po prostu męczyłam ci głowę po prostu co pół godziny.
Tak. No.
<laughs> Dosłownie, żebyś też zaczęła tego słuchać, bo też byłam pewna, że ci się to spodoba.
Tak. No. Ale w ogóle nie rozumiem porównania Harry Potter, w ogóle mi się to nie kojarzy z Harrym Potterem.
Dla mnie to jest połączenie Harry'ego Pottera z Niezgodną.
Dla mnie to w ogóle nie ma nic z Harry'ego Pottera.
No ma, bo zaraz opowiem trochę o fabule, ale ma, dlatego że jak mają ten dom, szkoła, są podzieleni na te skrzydła, tak jak w Hogwarcie są podzieleni na domy.
Nie, nie, to jest totalne, to jest tak naciągane, mega bullshit. To nie ma nic z Harry'ego Pottera. To w ogóle ani trochę się nie kojarzy. Jakby serio, szczerze, jakby naprawdę mogłabym to bardziej porównać do jakiejś młodzieżówki, kurde, niezwykłego niż do Harry'ego Pottera.
No, świat. No. <laughs>
Naprawdę, to nie ma nic z Harry'ego Pottera w sobie.
No może, ale ogólnie tak.
Z Niezgodnej, zgadzam się, ma bardzo dużo, ale z Harry'ego Pottera nie ma nic.
Teraz takie szybkie tylko takie szybkie przemyślenia, to tak. Jeżeli lubicie fantasy tak serio, to moim zdaniem wam się to nie spodoba.
Nie, no myślę, że może ci spodobać, bo potem to się bardziej robi fantasy.
Bo ogólnie ten świat jest mega prosty, jest bardzo mało skomplikowany i to jest dla nas zaleta.
No, no właśnie, w pierwszym tomie.
To jest dla nas zaleta w pierwszym tomie, bo potem idzie już w drugim tomie, to się robi coraz bardziej skomplikowane i my już trochę odpadamy.
Tak. No ja w drugi tom przeczytałam też w kwietniu, zaczęłam trzeci, ale no muszę odstawić sobie na razie tę książkę.
No.
Zaczęłam ten trzeci, ale odkładam i wrócę pewnie do niej, bo no, ale faktycznie druga część jest taka, że już się trochę zaczyna bardziej dziać fantasy.
Tak.
Ale jeśli nie lubicie fantasy, a lubicie właśnie jakieś takie trochę Takie właśnie dystopijne, tak, ale tak, albo no, mhm.
Seria, albo właśnie seria Student, coś w stylu seria Student połączona z Niezgodną i z igrzyskami, to to jest to, moim zdaniem.
Tak.
I z Awatarem.
I myślę, że no, o. <laughs> Myślę, że właśnie jeśli nie lubicie fantasy, no my nie lubimy bardzo i nam się to bardzo spodobało, więc to było duże zaskoczenie. Ale faktycznie potem w tej drugiej części już jest mniej tego wątku romantycznego, mniej tej szkoły, a więcej takich tych, nie wiem, polityczno-wojennych, fantastyczno rzeczy.
Tak. Walk. No dla mnie to jest takie coś, że ja już odpadam, bo to zawsze ma jakieś takie nazwy dziwne, skomplikowane.
No.
I ja pamiętam, że jak my kiedyś próbowałyśmy, jak sprzątałyśmy w magazynie, próbowałyśmy zrobić, włączyć sobie Bezsilną. To jest też takie romantazy popularne.
Mhm.
I już w pierwszym zdaniu tam były jakieś skomplikowane słowa, my nie wiedziałyśmy już, o co chodzi i od razu to wyłączyłyśmy, bo nie dało się tego słuchać, w sensie dla nas, bo my po prostu nie kumamy takich rzeczy.
No. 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 No.
I ja tak samo miałam jeszcze z jakąś tam książką tej Wiktorii Schwab i jeszcze jedną i próbowałam takie najbardziej znane właśnie te fantastyczne historie i ja nie kumałam, o co chodzi.
No. Mhm.
I nawet ich nie oceniałam na Goodreadsie, bo po prostu ja jestem bardzo głupia na to.
No, ale ja się właśnie No.
Wydaje mi się, że przez to, że to nas tak chwyciło z zaskoczenia, że takich rzeczy nie lubimy, to tak nas to zachwyciło, ale uważam, że gdybyśmy już kolejną rzecz jakby taką podobną wzięły, to nie wiem, żeby aż tak bardzo nam się to podobało.
Tak, to prawda. No.
I też myślę, że nam się też podobało przez to, że my lubimy zwierzęta i gdzieś tam to też ten aspekt tych smoków, tak jak sobie wyobrażasz, jak ja Ci powiedziałam na początku, że Jezu, są te smoki, czy już są te smoki?
No. No.
I ty powiedziałaś, że jesteś, czy ty siebie słyszysz? Tak dokładnie powiedziałaś, czy ty siebie słyszysz, czy ty jesteś normalna?
No.
Przecież ty nie lubisz smoków! Ale tutaj w tym aspekcie te smoki są takie cute.
No, nie są w ogóle smokowate.
I to są po prostu jak takie pieski latające.
No, no, to prawda.
<laughs>
Do drugiej części jakbym miała ocenić, bo pierwsza super, bardzo fajna, 5 na 5.
No, tak. Ja dałam chyba 4,5 na, ale na 5, coś takiego, no nie?
Bardzo fajna. Ale druga część trochę fajna, trochę już się robi coraz
Mhm.
nudniejsza.
Z naszej perspektywy, no.
Tak, no. No wiadomo, zawsze z naszej perspektywy, no.
No tak, ale chodzi o to, że właśnie, że jakby po prostu jest coraz mniej tych rzeczy, które nam się podobały w tej pierwszej części, a komuś innemu może właśnie się podobać to coś, co było w drugiej.
Tak. No więc troszeczkę jest gorsza ta druga część i ma taki dłuższy fragment, który jest dla mnie nudny. I później, no, końcówka jest taka, że faktycznie no jest kilka takich rzeczy zaskoczeń, że nie spodziewałam się tego, na przykład niektórych rzeczy. Ale te rzeczy powodują, że trzecia część będzie jeszcze bardziej zagmatwana.
Ojejku.
No.
No, ja Nie uważam, że na przykład ta pierwsza część, nie uważam, że jakoś była super pełna zaskoczeń, bo końcówka pierwszego tomu była dla mnie taka, że spodziewałam się tego, co się tam wydarzyło na końcu. A wszyscy byli tacy, wow, o matko, matko, ale zaskoczenie.
Dla mnie też nie. Nie, to też nie było zaskakujące.
To dla mnie tak nie było. No ale właśnie jeśli chodzi o ten drugi tom, to jeszcze mi trochę zostało, tak mniej więcej jestem w 2/3, bo bardzo to jest długie, ale no nie jest to dla mnie już tak samo porywające jak ten pierwszy tom. I to jest dla mnie trochę rozczarowujące, no bo ten pierwszy mnie tak wciągnął, tak mi się podobał ten świat i taka byłam zaangażowana.
No. No.
A teraz już mam tak, że trochę mi się nie chce, bo też jestem teraz w tym fragmencie, co ty mówiłaś, że jest taki właśnie ciągnący się, nudny i...
No. Tak. Ale też gdyby pierwsza część była taka jak ta druga, no to ja bym nie weszła w ten świat tak. Ja przeczytałam tę drugą tak szybko i sprawnie, też ze względu na to, że po prostu ta pierwsza mi się podobała, nie?
Tak. Tak, no tak.
A w sumie jak tam ludzie oceniają to, co jest lepsze?
Też właśnie słyszałam takie opinie, że właśnie ci ludzie, którzy faktycznie interesują się fantastyką i lubią tego typu rzeczy, to zarzucają właśnie Fourth Wing, że jest za mało skomplikowany ten świat i za mało rozbudowany. No a te kolejne części już właśnie oceniają lepiej ze względu na to, że ten świat jest lepiej zbudowany.
Mhm. No, jest troszeczkę słabiej oceniany, ale nie ma dużej różnicy, bo pierwsza część ma 4,58, a druga część ma 4,37, ale w ogóle pierwszą część prawie 3 miliony oceniły.
Aha. Mhm. No i bardzo wysoka ocena, nie?
No, 3 miliony oceniły.
4,58 przy 3 milionach to jest bardzo dobra ocena.
No. No, bardzo dobra. No, naprawdę.
No, w sensie widać na przykład, że czasami momentami trochę warsztat tej autorki siedzi, moim zdaniem.
Mhm.
Czasami to są takie drobiazgi, ale po prostu że można na to zwrócić uwagę, że czasami ona opisuje jakąś osobę, a ma na myśli inną osobę, albo czasami, nie wiem, nie pisze, kto powiedział dane zdanie, nie, jakby nie opisuje tego w dialogu. No są takie jakieś drobiazgi, które mnie czasem wybijają, ale ogólnie no to super zbudowała ten świat moim zdaniem.
Mhm. No, mi też się podoba.
Znaczy, jakby oceniamy to jako totalnie amatorki w tej dziedzinie.
Ale nie, no całkiem takie pomysłowe moim zdaniem było to wszystko.
<laughs> No, to prawda.
I to wiązanie, ta więź tych smoków. No fajne, bardzo mi się też podobało. No dobra, no to by było tyle, na tyle książkowo, nie?
Mhm, tak.
No i w sumie ogólnie ode mnie za bardzo na tyle. Ja nic nie oglądałam nowego chyba. Ja tylko oglądałam YouTube'a dosłownie w tym miesiącu.
Jeśli chodzi o podcasty, to polecam Wam, jeśli lubicie Gilmore Girls, odcinek Call Her Daddy z Lauren Graham, czyli to jest ta aktorka, która grała Lorelai. I w sumie jest ciekawe sobie posłuchać tego, jak ona ma podejście do tego. Ona jest w ogóle dla mnie ciekawą postacią, bo ona ma takie podejście do tego Gilmore Girls, takie na zasadzie I don't care. <laughs> Nic nie pamięta z tego, no nie, ale ludzie pamiętają każde zdanie, ale ogólnie ona jest bardzo właśnie ciekawa.
Tak. No właśnie mnie to śmieszyło, widziałam z nim fragment wywiadu jakiegoś, nie wiem jakiego, którego dokładnie na TikToku.
No.
No właśnie, jak ona mówiła o tej reklamie, co była teraz niedawno tego to jakiegoś sklepu, w każdym razie.
Tak, no. Amazona chyba to było.
Nie, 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 to była reklama jakiegoś sklepu.
No, myślałam, że Amazona.
Nie, no, Walmarta.
A, Walmarta, no.
Że Działa się po prostu w tym świecie Stars Hollow, Gilmore Girls, no i tam to była reklama Walmarta. No i właśnie ona mówiła, że tam się pytali produkcja całe, że na przykład, nie wiem, na ścianie ma być u Luka, ma być rysunek i jakby dziecka ich jakiś zrobiony, nie?
Tak.
Lorelai i Luka. No i jak ona myśli, co to dziecko by narysowało i czy to byłby chłopiec, czy dziewczynka, czy oni by mieli chłopca, no bo taka, Jezu, nie wiem, czy oni by mieli chłopca, czy dziewczynkę, nie wiem, co by rysowało.
<laughs> No.
No i właśnie mówi, że po prostu o wszystko się ich pytali, jakby oni serio byli tymi bohaterami, a ona była taka, nie wiem.
No właśnie ona ma takie podejście, to jest w sumie śmieszne, więc polecam wywiad z nią. I też w sumie podobnie z tej kategorii blisko, bo oglądałam taki film, ale właśnie tak mam mieszane uczucia co do tego. To się nazywa Postgrad i to jest film, gdzie główną rolę gra właśnie ta aktorka, która gra Rory, czyli ta Alexis.
Mhm.
Ona grała wtedy, kiedy grała Rory, bo to jest tam z 2000 lat. To jest taka komedia romantyczna z 2000 lat.
A, okej, no. Mhm.
No i to jest właśnie o takiej dziewczynie, że ona kończy studia, akurat chyba kończy tak dość blisko tego, co Rory robiła, bo ona też jakąś literaturę czy coś takiego i chciała działać jako dziennikarka i szuka pracy
Mhm. A, no to faktycznie.
po tych studiach. No jest taka na maksa zafiksowana na tej pracy i szuka i szuka i bardzo jest taka nastawiona, że konkretnie chce robić tę rzecz, no ale to jej się nie udaje. No i tam takie są mniej więcej te perypetie. To jest coś, no ale generalnie momentami ten film jest strasznie głupkowaty i ma takie komedie, że ja takie nie lubię, takie elementy tej komedii romantycznej, takie no głupio komediowe, ale no takie lekkie.
Mhm. Mhm.
Myślę, że możesz sobie kiedyś obejrzeć to tak, jak będziesz chciała, bo to jest jednak komedia romantyczna z tych lat 2000, a my to lubimy, więc to jest spoko.
Tak, no.
No, ale to na pewno nie jest jakaś taka, nie wiem, nie stanie się moim nowym ulubionym filmem, do którego będę wracać.
Aha.
No właśnie głównie ze względu na to, że takie są te momenty no naprawdę takie cringe'owe. Mocno tam jest cringe. No i ale ratuje to właśnie ta Alexis, <laughs> że jest jakby ta Rory, no nie? Myślę, że gdyby była jakaś inna aktorka, to nie wiem, czy w ogóle bym obejrzała ten film do końca.
Okej.
No, ale tak czy siak, no, co obejrzałam, jeśli chodzi o film? A to obejrzałaś jakiś film?
O.
Jeszcze obejrzałam mega oryginalnie, obejrzałam Konklawę.
Chyba nie.
<laughs> Ogólnie to jest mega ciekawe zobaczyć właśnie, jak to wszystko wygląda tak od środka.
Mhm.
Bardzo fajnie to zrobili w tym filmie, że tak naprawdę czujesz się zamknięta cały czas z tymi kardynałami i nie wiem, nawet jak jest tam biały dym czy czarny dym, to w ogóle nie widzimy tych ludzi, którzy stoją, tylko słyszysz same dźwięki.
Mhm. Mhm, mhm.
Więc to mi się podobało, to zamknięcie i w ogóle zobaczenie tego. Ja to oglądałam i na bieżąco po prostu sprawdzałam z czatem GPT, po prostu świętym źródłem wiedzy, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda. I faktycznie tam w tym filmie trochę Tam pozmieniali fakty tak, żeby to im pasowało fabularnie, wiadomo, albo że ponaginali rzeczywistość.
Mhm.
I tak nie wszystko wygląda, jak tam jest. No, ale ogólnie podobał mi się ten film. Jeśli możesz jeszcze go sobie obejrzeć, bo ja go kupiłam na Prime, on jeszcze jest dostępny przez 2 dni. I to jest taki bardziej, on ma trochę vibe thrilleru, że tak to cały czas jest takie napięcie i taka niepewność, aczkolwiek wydaje mi się, że dla Ciebie momentami byłby nudny.
Mhm. No, dla mnie brzmi nudno.
Że mógłby być momentami dla Ciebie nudny. Też jest bardzo ładny w ogóle estetycznie, bo przez to, że są oni tak poubierani po prostu jak z opowieści podręcznej, no nie, no to można fajnie się bawić tymi kadrami i zdjęciami.
Mhm. No, no, no. Tak. Mhm, mhm. No nie wiem, myślę, że nie obejrzę raczej.
<laughs> Możesz sobie włączyć, no nie? I tak jest dostępny. I zobaczcie, czy Wam się podoba, czy nie.
Kurde, no nie wiem, czy ja coś oglądałam.
A serial ja jeszcze oglądałam, z seriali oglądałam Pamiętniki Wampirów, w końcu skończyłam, bo zaczęłam chyba w styczniu. Chyba w styczniu zaczęłam.
Mhm.
No i teraz pierwszy raz od lat, kiedy robiłam rewatch, dokończyłam ten serial.
Mhm.
Moim zdaniem on jest mega nierówny.
No.
I zaczyna się super. Znaczy ja nie oglądałam teraz pierwszego sezonu.
No nie wiem, ja właśnie mam tak z pamiętnikami, że one tak nie wciągają mnie na nowo.
Ja zaczęłam od drugiego.
Że o ile Gilmore Girls jest takie, że... Ale Frania kopci. Że jest takie mega wciągające, to pamiętniki mam takie, że jakoś nie za bardzo.
Dla mnie właśnie, bo pierwszego sezonu nie oglądałam, bo tam Demon jest niefajny, ale od drugiego sezonu, to właśnie moim zdaniem drugi, trzeci, czwarty, piąty sezon są mega wciągające, a potem zaczyna się już robić tak trochę coraz gorzej, coraz gorzej. I końcówka, moim zdaniem, ja przeskoczyłam kilka odcinków w tym ostatnim sezonie, bo po prostu tego się nie da oglądać.
Mhm.
Tego się nie da oglądać i to jest dla mnie smutne. Aczkolwiek właśnie dotarłam do tego ostatniego finałowego odcinka, no i bardzo ładnie to tak wzruszająco zamknęli.
No, tak, no to pamiętam, ładne było.
Tak. Ale no naprawdę ten ostatni sezon to jest dramat.
Ja tak się myślę, zbieram do tego, żeby obejrzeć Originalsów pierwszy raz.
No totalnie musisz.
<laughs> Nie wiem, jakoś mnie to totalnie, nie wiem.
Musisz.
Jakoś ja nie lubię Nowego Orleanu, nie lubię tego vibe'u Nowego Orleanu i to mnie odstrasza.
No.
Nie umiem tego wytłumaczyć. No, ja nie byłam nigdy w Nowym Orleanie, <laughs> ale po prostu jakoś nie wiem, no nie lubię tego vibe'u. Nie wiem, coś mam takiego, że...
Dla mnie ten Nowy Orlean właśnie w Originalsach, on jest strasznie płaski. W sensie, że na przykład jak masz Nowy Jork w Gossip Girl, no to on jest taki otwarty, że są różne miejsca i że jakby czujesz się w tym mieście.
No.
A dla mnie ten Nowy Orlean w Originalsach to jest jedna ulica.
Jedna ulica, no ja trochę, no.
I to jest jedna ulica i po prostu jest 5 jakichś takich innych lokacji, typu bar, jeden dom, drugi dom i koniec. To jest strasznie płaskie.
No właśnie. To jeszcze też słabo.
No ale no to wiesz, to, no ale w sumie Pamiętnika Wampirów też jest mega płasko, jeśli chodzi o miasteczko.
Ale to miasteczko nie ma znaczenia. A tutaj ten Nowy Orlean, z jakiegoś powodu to się dzieje w Nowym Orleanie.
No. No, przez to, że są te takie voodoo, coś tam, no tak.
No właśnie. To mi jakoś tak nie siedzi ten vibe. Jakby ja na przykład też nie lubiłam, nie podobała mi się Księżniczka i Żaba Disneya, bo to się działo w Nowym Orleanie i też mi jakoś tak to było dla mnie jakoś...
Mhm.
No dobrze, to taki miałyśmy kwiecień.
Zobaczę, czy coś jeszcze mam.
No naprawdę, może troszeczkę bardziej ubogi niż marzec, ale no był bardzo bogaty w to, co robiłyśmy w GG Store, więc naprawdę dużo, dużo się działo.
W GG Store.
No i też jakichś innych pobocznych takich projektów, ale bardziej zawodowych.
Tak.
No więc dużo robiłyśmy rzeczy, dużo się działo. No.
No. Ja teraz oglądam You, ale jestem w połowie, więc jeszcze nie będę na ten temat mówić.
Ja tego też nie oglądałam. Znaczy obejrzałam pierwsze dwa sezony, ja w ogóle pierwsze obejrzałam ją i poleciłam, żebyś obejrzała ją, ale też mi się później nudziło i nie podobało.
Mhm.
No dobrze, tyle.
No to chyba wszystko.
<laughs>
Teraz będzie majówka, więc ja mam plan dużo czytać książek.
Potem będą wybory prezydenckie, to już są dwie książki, które można przeczytać.
No, które ty możesz przeczytać, ja nie mogę.
<laughs> Tak, no.
Bo my jesteśmy w komisjach wyborczych.
Więc będę siedzieć i czytać książki.
Zosia akurat jest w takiej komisji, w której jest bardzo, nie chcę zdradzać, co to za komisja, ale że jest bardzo mało ludzi i bardzo dużo czasu wolnego, kiedy po prostu siedzisz w pewnym zamknięciu.
<laughs> No. Tak, no, no.
No i właśnie się nudzisz. I tak przeczytałaś Pomoc domową.
No, tak. Po prostu od razu, tak.
Więc będziesz czytać. <laughs>
Aha, i jeszcze ważne ogłoszenie, że skończyłyśmy podcast, w sensie pierwszy sezon podcastu naszego. Także jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka lub kilku, no to oglądajcie.
No, możecie nadrobić.
Nie będzie następnych na razie.
<laughs> No. I to tyle w sumie będziemy... A, no niedługo, no i też jeszcze tyle fajnych różnych rzeczy. Niedługo będzie nasza nowa kolekcja w GG Store.
No.
To nas bardzo ekscytuje, więc jak widzicie, to opowiadamy o jakichś projektach, to jest jeden z nich.
No.
I tyle. No to pa!
To bye. Pa.